Tyś go kylił?
No.
Kylił go? Kylił go?
Kilim, kilim.
No tak było w tym chłopak nie poszło, bo nie. Ja go kylił. Tyś go kylił?
Cześć.
Ała.
No nie, nagrywać komputer na aparat, nie mogę.
To są klasyki.
Komputer jak komputer, ale tutaj ludzie giercają.
Ale hardcore normalnie.
No właśnie.
Ale ja mam taki w domu jeszcze.
A!
Chcę kupić. Jezu.
Ej, sorry!
On mnie
Przepraszam.
Proszę.
zabił!
Odegraj się i spokój będzie.
Cholera, ej, no nie miał.
Dzisiaj też tańczyłaś?
Nie, wczoraj. Dzisiaj na warsztatach tylko.
No wczoraj cię widziałem, że...
Kurwa matka.
Ja inny zespół.
No wchodzisz ty głupi joysticku.
No patrz, ej, na bok nie mogę.
Jezu, sorry.
Nie Jezus, ej, Adam, nie.
Odegrałaś się.
Ateista?
A ty już nie masz żyć, to ja sama tu gram.
Nie no.
Pa.
Też nie mam żyć, o Jezus. Nie mam żyć, cholera.
Uciekł.
Uciekł mi. Ale teraz sama gram, to co to za zabawa?
No.
No bo mnie rozwalili,
No to naciśnij restore.
Jak się restore?
no to jest, sorry, to jest
Nie ma kogo zabijać, tak?
To...
zbyt, zbyt pro dla mnie, no.
I co teraz?
I teraz Adam, czy kto tam dotknie teraz tego Joya.
High score jest 0, 0, 0.
I Adam ciupie dalej.
Jestem bossem teraz, widziałeś? Normalnie zadziałało.
No gramy!
Jedziemy, dobra.
Here we go.
<laughs> Tylko że tak ten joystick chodzi, to by było fajnie.
Wybierz siebie. Kurde, ale na bok coś.
Dobrze. Na razie.
Na razie, na razie.
Papa, całuski.
Co to za dziewczyna? Tak się zapytam.
Z zespołu, który wczoraj tutaj ciosał.
Aj.
A ona wygląda na 14 lat.
A w ogóle to ona tutaj też...
To nie.
Nie, ona ma
W ogóle to ona też tutaj studiuje.
Aha.
20.
24.
Tyle co mieć.
Okej.
Fajnie, że...
No. Fajnie.
No fajna jest to. Nie jest zła.
<laughs> Co nam jeszcze powiesz do kamery, Adamie?
Znaczy się. Kurwa, pokręcił, spadł ej. Ja się to wczułam w grę. Nie, ale z najlepszego profilu mnie kręci.
A nawzajem się też możecie zaszylić.
Tak, nawzajem też.
No.
Przed chwilą tak przegrał.
Nie, ja się, ej, Rafał, ja się wstydzę, nie? Moja twarz jest tak nie.
No w mordę i nożem normalnie. A, jak ja mam tu grać?
Patrz, normalnie jakiś smokol gdzie chciał mnie jęzorem pomazać. Świnia, ale mu się nie dało. Ha! Nie ma żadnego. Chodź tu, świnio. Chapaj dzidę.
Mogłem w sumie inne pudełko z dyskietkami jeszcze dzisiaj przywieźć, bo mam takie pudło, gdzie są fajne giery, same fajne giery, a tutaj niestety...
Chapaj!
Masz Zorro?
Żryj.
Ja bym chciała tego, jak się to nazywa? Bombmania? Nie masz tego?
Bomberman, Dyna Blaster to jest klasyk
O!
O.
normalnie. Chodź tu, chapaj!
Masz go tu?
Ale w cztery osoby i tak byśmy nie pograli, bo nie mam żadnej sprawnej maszyny, do której mógłbym ten... Znaczy nie mam nawet adaptera.
Widziałeś? On trzasnął taką białą.
Nie wiem, co ja zrobiłem, ale.
Zabiłeś bossa.
A, to był Wizard, to był ten...
Zobacz, on ma 7800, a ja 1500.
No bo zabił czarodzieja.
To jest ta najpoważniejsza postać w tej grze.
Ha!
Aha, no, no właśnie.
Widzisz, a jestem cwaniak.
Ale on się bardzo rzadko pojawia, nie pamiętam, żebym kiedykolwiek... Znaczy nie no, widziałem,
Go widział.
A to dopiero zabił, no.
tylko że bardzo rzadko się pojawia.
Rafał dzisiaj będzie grał, bo sobie Wizarda dał. Sesja niezaliczona, bo znów będzie w taką gierkę pykał, nie? 4 piksele na...
Sorry. Nie chciałam.
Abyś się zdziwił, takie gry są najlepsze.
Nie wybaczę łamania.
Mają największą grywalność.
Dlatego w to gracie, nie?
No właśnie.
O.
Ale siksa z tej muchy.
Uuu. Zaś nie będzie miał HP.
To jest mucha, czy to jest?
No to jest taka mucha, ale nie chcę się dać zabić, świnia.
Śmiga.
Uciekła mi. No widzisz, kapa. O, wizard.
Wizarda zabij. Wizard.
Jak z dawnych dobrych lat.
Rafał, wszyscy już zabili Wizarda, tylko nie ty.
Jak to mówią, mała rzecz, a cieszy, nie? Rafał się załamie! Tyle lat to grałem.
Dostaliście po życiu.
To życie?
Znaczy nie, ona tylko. Ona znaczy się no.
Za zabicie.
No twarz. Polizał mnie świnia.
No jeszcze by zginął.
Znaczy, w sensie polizał, że ten, że...
No nie, no dobra. Jak ja mam tu grać, jak to nie chce chodzić?
No patrz, znów kurwa nie, no. Zdenerwowała się kurde przez to, no cholera jasna.
Ten już nie gra.
No i znowu zostałam sama.
Obraziłem się.
Nie ma.
Zostaw, bo zepsuje.
No.
Trudno.
Tu nie masz klawiszy.
Buble boble by się przydało.
No, buble, buble, o.
Tu nie masz klawiszy, Holender. Miałem taki joystick, że ja tu miał klawisze jeszcze też, dodatkowe.
To nie jest, ej, to nie jest PSP, to nie jest PSP, spokojnie.
Tyle jest tych klawiszy, ile tam widzisz, naszych przycisków.
Nie, no ja miałem joystick taki, że tu miał klawisze, tu miał klawisze i tu miał klawisze.
No ale to i tak
Tu i z dołu
I
w tych
miałeś.
jeszcze tam miał klawisz.
A miał gałki?
joystickach, niezależnie od tego, ile jest przycisków, to i tak one działają jako jeden.
Miałeś joystick w 4D? Miałeś joystick w 4D?
No nie, nie.
Miałem.
Moja kuzynka miała w 4D.